Bumerang jest już w Honolulu. Stoi w pięknie położonej, nowo wybudowanej marinie Koolina. Staszek i Lucyna opowiadają przez radiostację o pięknych plażach i lagunach, w których się kąpią. Nurkują i wygrzewają się na plaży. Trzymają dla mnie miejsce obok ich jachtu. A mnie pozostała jeszcze daleka droga. Chwilami zastanawiam się, czy nie płynąć wprost do nich. Jednak dusza żeglarza podróżnika przeważa i trzymam nadal kurs na Hilo. Słuchając ich opowiadań, wpadam w nastrój depresyjny i ogólne zniecierpliwienie. Tłumaczę sobie, że to już tak blisko i nie załamuję się. Samotna żegluga jest formą najlepszego sprawdzenia swojej odporności fizycznej i psychicznej na wszelkie przeciwności i nieprzewidziane sytuacje, bo na nikogo nie można liczyć. Nikogo nie mogę za nic winić, bo cokolwiek wydarzy się, dobre czy złe, to muszę radzić sobie sam. Chciałem tego, to mam, czego chciałem i nie narzekam, ciesząc się ze wszystkiego. Samokrytycznie analizuję siebie i swoje działanie. Stawiam sobie i Varsowi wysoką ocenę. Nikt inny nie może mnie oceniać, bo nie jest ze mną tu, na środku oceanu. dwudziestego ósmego czerwca mam już tylko sto kilkadziesiąt mil do Hilo. Przeliczam godziny, prędkość, z jaką płynę i przypuszczalny czas wejścia do portu. Mam dokładne mapy, pracujący radar, dokładną pozycję geograficzną, jednak wolałbym do portu wchodzić w dzień. Nie chciałbym nocy spędzać, bujając się na wysokiej oceanicznej fali, czekając na dzienne wejście do portu. Wieczorem powinienem widzieć już wyspę Hawaii, największą w archipelagu hawajskim i dlatego nazywaną Big Island. Zamglenie i zalegające chmury powodują, że jeszcze jej nie widzę. Przychodzą mi do głowy niesamowite myśli. Może mam złą pozycję i minąłem wyspy, może płynę po oceanie gdzieś, nie wiadomo gdzie. W czasach, kiedy żeglarze polegali tylko na klasycznych metodach nawigacji, sytuacje takie nie były odosobnione. Tym razem staram się wierzyć pozycji z G P S i płynę na zaprogramowany punkt drogi, boję wejściową do portu. Porównuję pozycję boi na najnowszej, uaktualnionej mapie brytyjskiej, którą kupiłem tuż przed wypłynięciem, z pozycją wprowadzoną fabrycznie w pamięć mojego nowiutkiego G P S a.
Okazuje się, że są dość istotne różnice. Muszę być uważny i kierować się zdrowym rozsądkiem w ocenie sytuacji. We wszystkich wydawnictwach i pomocach nawigacyjnych zawsze jest klauzula, że rozsądny nawigator nie może polegać wyłącznie na jednym źródle informacji. dwudziestego dziewiątego czerwca z kalkulacji wynika, że płynąc na samych żaglach wejście do portu wypadłoby trochę po zachodzie słońca. O godzinie trzeciej w nocy siła wiatru słabnie. Uruchamiam silnik i przyspieszam, abym miał rezerwę czasową i mógł wejść do portu w dzień. Nareszcie nad ranem, po dwudziestu sześciu dniach samotnej żeglugi przez ocean, widzę ląd. Wyłania się zamglona wyspa. Stoję w kokpicie na nogach rozpartych na dwóch przeciwnych ławkach. Patrząc przez lornetkę, balansuję całym ciałem na przechyłach z burty na burtę, podskakuję z radości i wołam Aloha, aloha Hawaii! Zrobiłem, powtarzam, zrobiłem to, co chciałem. Osiągam cel.